Posła Jarosława Porwicha. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W imieniu Klubu Poselskiego Kukiz piętnaście mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie przygotowanego przez Klub Poselski Nowoczesna projektu ustawy o zmianie ustawy o związkach zawodowych oraz ustawy Kodeks pracy. Na wstępie powiem, że miałem moralny dylemat, bo nie jest w mojej naturze masakrowanie czegoś, co wcześniej już poddane zostało dużej krytyce, ale wyszedłem z założenia, że jeżeli coś się o to prosi, to proszę bardzo. Zacznę od stanowiska Biura Studiów i Analiz Sądu Najwyższego. W przedłożonej do projektu opinii stwierdzono, odnosząc się do czterech głównych zagadnień projektu, że w zakresie zastąpienia płatnych zwolnień od pracy na czas wykonywania czynności doraźnych wynikających ze sprawowanej funkcji związkowej zwolnieniami bezpłatnymi stwierdzono między innymi, że projektowana zmiana opiera się na kryteriach pozaprawnych. W zakresie zniesienia obowiązku pracodawcy pobierania składek związkowych, a wprowadzenia możliwości pobierania tych składek przez pracodawcę jedynie na podstawie umowy z zakładową organizacją związkową stwierdzono między innymi, że tym samym pracodawca mógłby, róż, mógłby różnie traktować pod tym względem działające u niego organizacje związkowe. W zakresie ustanowienia obowiązku podawania przez związki zawodowe do publicznej wiadomości sprawozdań finansowych stwierdzono między innymi, że taki obowiązek stanowiłby nadmierną ingerencję w prowadzenie przez związki zawodowe swojej działalności, gdyż musiałyby one podawać do wiadomości również pracodawców, w szczególności stan środków zgromadzonych w funduszu strajkowym i wydatki dokonywane z tego funduszu, co w oczywisty sposób byłoby sprzeczne z uzasadnionym interesem związku zawodowego. Natomiast w zakresie obciążenia kosztami działalności komisji pojednawczej w równych częściach pracodawcy i działających u pracodawcy organizacji związkowych stwierdzono między innymi, że ich istnienie służy interesom pracodawców i indywidualnych pracowników, a nie interesom związków zawodowych. Tym samym obciążanie związków zawodowych kosztami nie ma żadnego racjonalnego uzasadnienia. To tylko niektóre do przedłożonego projektu zastrzeżenia Sądu Najwyższego, który w świetle przedstawionych uwag uznał, że przedłożony projekt ustawy, cytuję, nie powinien być przedmiotem dalszych prac legislacyjnych. Ponadto nie sposób nie odnieść się do samego uzasadnienia projektu ustawy. Odnośnie publikacji sprawozdań finansowych. W uzasadnieniu do projektu czytamy: obecnie związki zawodowe nie są ustawowo zobligowane do ujawniania sprawozdań finansowych w odróżnieniu od innych organizacji społecznych, stowarzyszeń, fundacji. Informuję, nieprawda. Nie mają takiego obowiązku ani stowarzyszenia, ani fundacje, ani organizacje pracodawców. Obowiązek taki mają tylko organizacje pożytku publicznego, co jest zrozumiałe, bo otrzymują jeden procent podatku dochodowego od osób fizycznych. Związki zawodowe finansowane są ze składek członkowskich, czyli z prywatnych pieniędzy, a nie z pieniędzy publicznych. Ponadto składają sprawozdania do urzędów skarbowych. Każdy członek związku ma prawo wglądu w sprawozdania finansowe związku. Odnośnie finansowania działalności związków zawodowych, lokali, etatów i tak dalej, piszecie, że dzięki oszczędnościom pracodawcy będą mogli zwiększyć inwestycje lub poprawić warunki w zakładzie pracy. Jeżeli pracodawca będzie chciał zwiększyć inwestycje lub poprawić warunki pracy, to po prostu to zrobi.
Na pewno nie z tych ewentualnych oszczędności. To może od razu dla oszczędności wprowadźmy szesnastogodzinny dzień pracy i zlikwidujmy konstytucyjne prawo do zrzeszania się pracowników w związki zawodowe. Odnośnie zniesienia obowiązku pracodawcy pobierania i przekazywania składek związkowych. Proponowana zmiana, co stwierdził Sąd Najwyższy, prowadzić może do nierównego traktowania związków zawodowych. Ponadto jednak przy złej woli pracodawcy, czyli niepodpisania porozumienia przez pracodawcę, praktycznie uniemożliwi związkom zawodowym pobieranie składek, z których się utrzymują, a co za tym idzie, uniemożliwi ich normalne funkcjonowanie, w szczególności w dużych firmach. Bo odpowiedzmy sobie na pytanie, jak na przykład zbierane mają być składki w kopalni węgla brunatnego Turów? dwa tysiące sześćset trzydziestu pracowników, z czego około dziewięćdziesiąt cztery procent należy do związków zawodowych, rozproszonych jest, pracuje na obszarze dwudziestu sześciu kilometrów kwadratowych. W jaki sposób zbierać składki? Albo od pięćdziesięciu tysięcy związkowców z Poczty Polskiej, pracujących w pięciu tysiącach urzędów pocztowych rozrzuconych po całym kraju. Zamiast krót-, krótka operacja elektroniczna dokonana przez pracodawcę, wielodniowe i comiesięczne zbieranie do kapelusza? Przecież to byłaby jakaś farsa. Jedyne, z czym można się z wami zgodzić, to stwierdzenie, piszecie, skala przywilejów związkowych w Polsce jest unikalna na tle Europy. Macie rację, ale uzupełnię, unikalnie niska. A skala, ale skala nie przywilejów, tylko uprawnień. To właśnie obecnie niska skala uprawnień związków zawodowych w Polsce przekłada się na niskie uzwiązkowienie. Na około piętnastu milionów pracowników związkowców jest tylko jedenaście procent. Jesteśmy w unijnym ogonie, a przecież mamy gonić Europę, równać do najlepszych. Dla przykładu, kraje skandynawskie, uzwiązkowienie około siedemdziesiąt procent, w Szwecji pensje działaczy i koszty działalności związków zawodowych, lokale, media, telefony, szkolenia finansowane są przez pracodawców. Wielka Brytania, Francja, Niemcy, związki zawodowe są bardzo wpływowe, mają więcej uprawnień, relacje z pracodawcami są dużo bardziej cywilizowane, prawo jest bardziej czytelne. Szef Nowoczesnej Ryszard Petru, gdy omawiał niedawno polskie sprawy z byłym premierem Belgii Verhofstadtem, obecnie posłem do Parlamentu Europejskiego, mógł się dowiedzieć, że podobne standardy są w Belgii, gdzie ponadto co drugi pracownik to związkowiec. Już kończę, pani marszałek. Reasumując, propozycje zawarte w przedłożonym przez Klub Poselski Nowoczesna projekcie ustawy są antypracownicze, antyspołeczne, a co za tym idzie, antyobywatelskie. Pomimo przewijającej się w uzasadnieniu, trzeba o tym głośno powiedzieć, fałszywej troski o jakość i poziom prowadzonej przez związki zawodowe działalności, propozycje te biją w sposób oczywisty między innymi w niezależność i samorządność związków zawodowych.
Panie pośle, proszę kończyć.
Powiem więcej, idę w kierunku ich osłabienia, a nawet ich zniszczenia. Parlamentarzyści Nowoczesnej, nie idźcie antyzwiązkową drogą Platformy Obywatelskiej.
Panie pośle, proszę kończyć.
Czy przejawem nowoczesnego państwa ma być wprowadzenie dziewiętnastowiecznych stosunków pracy? Już kończę, ostatnie zdanie. Na koniec powiem, że Klub Poselski Kukiz piętnaście przygotuje rozwiązania, które dopasują nasze prawo do standardów międzynarodowych na miarę dwudziestego pierwszego wieku, eliminując patologie, które istnieją na linii pracodawca-związki zawodowe, pamiętając jednak o założeniu, że pracownik jest podmiotem, a nie przedmiotem. Reasumując, Klub Poselski Kukiz piętnaście wnioskuje o odrzuceniu tego projektu w pierwszym czytaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i o wystąpienie w imieniu klubu Nowoczesna.